Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Półtora Newsa. Dzisiejszy odcinek będzie to odcinek specjalny, ponieważ jedyny news, który tutaj omówię, będzie to sytuacja pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Ukrainą. Ich relacje, to co wydarzyło się w gabinecie owalnym, to jakie to za sobą poniosło konsekwencje oraz jakie kroki ewentualnie dalej te państwa poczynią. Także troszeczkę tutaj pozwolimy sobie na predykcję. No i co? Zaczynamy. Co tak naprawdę wydarzyło się podczas spotkania Donalda Trumpa z Wołodymirem Zełenskim? Czy Ukraina wciąż może liczyć na wsparcie Stanów Zjednoczonych? Jakie konsekwencje dla globalnej polityki wynikają z tej rozmowy? Przyjrzymy się temu krok po kroku. Wołodymyr Zełenski przybył do Waszyngtonu, aby spotkać się z Donaldem Trumpem i podpisać umowę dotyczącą surowców. Spotkanie od początku zapowiadało się dobrze. Trump przywitał Zełenskiego z honorami i docenił postawę Ukrainy w wojnie. Jednak w miarę trwania rozmów atmosfera się zmieniała, a ostatecznie spotkanie przerodziło się w konflikt. Strona amerykańska liczyła na podziękowania ze strony Ukrainy za te setki miliardów dolarów przekazanych przez Stany Zjednoczone Ukrainie. Przede wszystkim jako pomoc wojskowa. I to wywołało pierwszy zgrzyt w rozmowie. Pytanie jednego z dziennikarzy o brak garnituru u Zełenskiego wytrąciło go całkowicie z równowagi i tylko pogorszyło sytuację. Trump zwrócił uwagę na problem wewnętrzny zniszczenia Ukrainy, co spotkało się z ostrą reakcją Zełenskiego, który oskarżył go o szerzenie rosyjskiej dezinformacji. A Trump posługiwał się faktami, że mają problem, jeżeli chodzi o pozyskiwanie nowych rekrutów, że mają problem, jeżeli chodzi o morale w wojsku. I to tak naprawdę wszystko prawda, że muszą Ukraińcy czasami posuwać się do takich sprytnych ruchów, aby tych potencjalnych chętnych znaleźć i wcielić do wojska. Prezydent Ukrainy zaciekle podważał praktycznie wszystkie słowa Donalda Trumpa oraz wiceprezydenta Vance'a, co zostało odebrane jako brak szacunku dla gospodarza, bo umówmy się, czy my we własnym domu chcielibyśmy też być tak traktowani, leciutko z pogardą, z góry, że tak naprawdę wszystko wam się należy i to wy jesteście tutaj głównym aktorem i to wam tak naprawdę należą się wszystkie słowa uznania, wszystkie zasługi.
A jedyne co, to po prostu musicie nam dać to, co chcemy, bo tak do tej pory działał Zełenski, że gdzie się pojawił, on tak naprawdę prosił i dostawał to, co chciał, nawet jeżeli dany kraj czy dane państwo nie miało zbyt wiele do zaoferowania i niemalże ryzykowało swoim umocnieniem, ryzykowało tym, że gdyby na przykład Rosja zaatakowała w tym przypadku, tutaj mam na myśli Polskę, kiedy oddaliśmy im bardzo dużo naszego sprzętu, przede wszystkim sprzętu takiego poradzieckiego, który był bardzo mile widziany na Ukrainie, ponieważ oni również dysponowali takim sprzętem i więc wszelkie naboje i całe te sprzęty, czy ewentualna mechanika, to wszystko było po stronie Ukrainy. Oni umieli to robić, ponieważ znali te czołgi, także nie spotkali się z taką nową techniką, nową technologią. Zełenski nie docenił tak naprawdę, z kim rozmawia, jakie ma możliwości negocjacyjne i tutaj ewidentnie to emocjonalne podejście osłabiło jego pozycję, ponieważ weźmy pod uwagę to, że Trump jest doświadczonym biznesmenem i on tak naprawdę za darmo nie rozdaje pieniędzy. Więc nie dziwmy się, że przez 3 lata, jeżeli prezydent Zełenski jeździł po świecie, prosił o wsparcie różnego rodzaju, on to wsparcie dostawał. A tak naprawdę nie dostawał, nie dawał nic w zamian. No możemy powiedzieć, co miał dawać w zamian, jak skoro jest wojna u niego w kraju. To prawda, ale trzeba na to spojrzeć z drugiej strony. Jeżeli mogą w tym momencie zaproponować Stanom Zjednoczonym minerały, przepraszam, surowce tak naprawdę, jeszcze raz, jeżeli mogą zaproponować Stanom Zjednoczonym surowce jako takie, można powiedzieć, zadośćuczynienie i postawienie się jako partner w negocjacjach, to powinni to zrobić. I weźmy też pod uwagę, że jak podają różne źródła, sam prezydent Zełenski bardzo konkretnie dorobił się na tej wojnie i myślę, że nie jedna osoba w Ukrainie chciałaby go z tego rozliczyć. Także nikt nie lubi dawać pieniędzy za darmo i jeśli te pieniądze jeszcze nie są wykorzystywane w ten sposób, w jaki zostały czy pożyczone, czy dane. I tak naprawdę jesteśmy już dzisiaj mądrzejsi, bo wiemy, jaki był efekt tych rozmów. Efektem tych rozmów było brak podpisania umowy o surowcach. Stany Zjednoczone zawiesiły rozmowy.
Z Ukrainą i co najgorsze dla Ukrainy, zawiesiły także pomoc. Pomoc militarną, a dzisiaj już wiemy, że zawiesili także pomoc wywiadowczą. Czyli można powiedzieć, że pozbawili niejako Ukrainę oczu i pozbawili Ukrainę słuchu. Na pewno nie wpłynęła ta rozmowa na polepszenie relacji Stany Zjednoczone-Ukraina. Te relacje dyplomatyczne bardzo się pogorszyły i teraz Trump nie będzie traktował Zełenskiego jako partnera w negocjacjach, ponieważ pokazał się jako człowiek nie do końca, któremu można zaufać. Jeżeli chodzi o sprawę surowców, czy ta umowa o surowcach to rzeczywiście taki kluczowy element tych rozmów, czy może to był jedynie pretekst do tego, aby amerykańskie wojska, po prostu Amerykanie, pojawili się na Ukrainie? Fakty są takie, że Ukraina nie posiada strategicznych złóż surowców, które byłyby kluczowe dla Stanów Zjednoczonych. Metale ziem rzadkich są w minimalnych ilościach, a główne zainteresowanie USA, czyli uran i tytan, są, ale ten rynek jest na tyle szeroki, że Stany Zjednoczone spokojnie mogłyby go szukać ewentualnie gdzie indziej. Ponadto z naszej perspektywy, z perspektywy Polski, amerykańska obecność na Ukrainie byłaby bardzo dużym wzmocnieniem, przede wszystkim moralnym, dla Polski. Czulibyśmy się bardziej bezpieczni i pewni, że Stany Zjednoczone są bliżej Rosji, ponieważ oczywiście wiemy, że stacjonują u nas żołnierze amerykańscy, którzy będą wycofywani w liczbie 20 tysięcy z Europy, ale nie wiemy, czy z Niemiec, czy właśnie z Polski. Co nie zmienia faktu, że obecność amerykańska na Ukrainie zdecydowanie byłaby wzmocnieniem dla Polski, jak i dla całej Europy. Co stało się? W czym pomógł Donald Trump, tak naprawdę odrzucając tą umowę z Zełenskim? Jak to wpłynęło na politykę międzynarodową? Otóż, po pierwsze, Ukraina zobaczyła, że bez Stanów Zjednoczonych, bez jej wsparcia, zarówno militarnego, jak i tego cyber wsparcia, jeżeli chodzi o wywiad elektroniczny, jeżeli chodzi o satelity, jest tak naprawdę państwem, który traci ogromną siłę. Pokazuje, że USA, że Ukraina bez Stanów Zjednoczonych nie ma najmniejszych szans na wygranie tej wojny. Ponadto Co nastąpiło? Europa się obudziła po 3 latach. Po 3 latach Europa dostrzegła to, że należy się zbroić, ponieważ może się okazać, że na tym białym koniu nie przyjadą Amerykanie i nie pomogą Europejczykom. Oni muszą mieć własną armię, nie armię Unii Europejskiej, tylko każde z tych państw musi być na tyle silne, żeby po pierwsze być takim strachem dla ewentualnego najeźdźcy czy agresora, a przede wszystkim w połączeniu tych państw, żeby jako Unia Europejska czy jako Europa, żeby byli silni. W tym momencie nie ma takiej możliwości, żeby, no nie możemy powiedzieć, że Europa jest silna. Europa to jest taki w tym momencie papierowy tygrys. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ państwa europejskie nie wywiązują się z umowy NATO, że będą przeznaczać na obronność ponad 2%. W tym momencie Polacy przeznaczają prawie 5%, co jest naprawdę bez precedensu, jeżeli chodzi o tutaj skalę, jeżeli chodzi o całe NATO. Natomiast same Niemcy śpią. One prawdopodobnie przyszły kanclerz powiedział, że do 2028 roku może osiągną minimalne 2%. To jest naprawdę kpina. Podczas gdy USA finansuje 70% budżetu całego NATO, a Europa przez lata liczyła tylko na tę pomoc. I tak naprawdę to, ile wydaje USA na zbrojenie, to jest łącznie równe tyle, co 27 krajom europejskim. Także możecie sobie Państwo to zobrazować, jaka to jest przepaść. Ponadto Trump nie może postawić się po żadnej ze stron. Mam tutaj na myśli, czy po stronie Ukrainy, czy po stronie Rosji. To nie chodzi o to, że on jest prorosyjski, czy jest antyukraiński. Tylko jeżeli jest się biznesmenem i patrzy się na świat jako całość, to nie można zamykać się na którąś ze stron, ponieważ jedna z tych stron może być potrzebna w przyszłości. I tak moim zdaniem teraz Trump rozgrywa Putina. Dlaczego? Ponieważ już wiemy, że Trump będzie chciał negocjować z Iranem zawieszenie inwestycji nuklearnych, tak to nazwijmy. I Putin ma być negocjatorem, ma mu pomagać w tym. Gdyby Putin stał po drugiej stronie Trumpa, gdyby byli skłóceni, do czegoś takiego na pewno by nie doszło. Także Trump doskonale sobie zdaje sprawę z tego, kto mu jest potrzebny i do czego. A my w Polsce, ogólnie komentatorzy na świecie również, bardzo szybko Oceniają, krytykują. Lewica napiera na prawicę, że o teraz nie podniecacie się Trumpem, gdzie są wasze wiwaty i tak dalej. Spokojnie. To jest doświadczony biznesmen i naprawdę ostatnie, co może zrobić, to krzywdę własnemu państwu. A pamiętajmy, że jest to nasz główny sojusznik i ma z nami bardzo dobre relacje, co zresztą zakomunikował podczas rozmowy w gabinecie owalnym z Zełenskim. Teraz chwilkę o sprawie polskiej i o całym naszej pozycji w tym konflikcie Stany Zjednoczone-Ukraina. Aktualnie Polska ma prezydencję w Unii Europejskiej. Jest to idealny moment, by zaproponować spotkanie w Warszawie, by zaproponować jakiś własny plan współpracy Stanów Zjednoczonych z Ukrainą. Dobrze, jakbyśmy się tutaj znaleźli w tym planie. I nie wiem, dlaczego Donald Tusk nie chce w tym momencie odegrać takiej roli mediatora. Dlaczego? Dlaczego spotkania są w Paryżu, w Londynie, spotkania na szczeblu międzynarodowym, a nie w Warszawie? Na początku, kiedy przyjmowaliśmy miliony uchodźców, Polska była jako ta, która graniczy z Ukrainą. Polska była jako ta, która pierwsza wyciągnęła rękę, pierwsza otworzyła granicę dla Ukraińców. I co się stało? Nagle staliśmy się mniej ciekawi? Polska ma z Ukrainą podpisane dwie umowy. Pierwsza to umowa z 2004 roku, którą podpisał minister Macierewicz. Druga natomiast to umowa ta z 2024 roku pomiędzy Tuskiem a Zełenskim. Co łączy te umowy? Tak naprawdę to, że są to asymetryczne umowy. Co to znaczy? Że Polska daje wszystko, a w zamian nie dostaje nic. I tutaj pojawia się jedyne, mądre, racjonalne pytanie. Dlaczego Polacy nie walczyli w tych umowach o to, aby nie walczyli o ekshumację ofiar Wołynia? Dlaczego nie znalazły się tak kluczowe zapisy dla Polski? Podsumowując całą tą wypowiedź, można bez zająknięcia powiedzieć, że Zełenski ewidentnie przeszarżował i zamiast negocjować przyszedł już nastawiony negatywnie i osłabił swoją pozycję w negocjacjach z tak ciężkim rywalem, z tak trudnym rywalem, jakim jest Donald Trump. I USA wstrzymały wsparcie dla Ukrainy i nagle Europa zorientowała się, że nie może liczyć na bezgraniczną pomoc Ameryki.
I tutaj Polska może odegrać kluczową rolę. Naprawdę może odegrać kluczową rolę na samym końcu tej, w cudzysłowie, rozgrywki. Jeżeli byliśmy na początku, może warto też włączyć się w zakończenie tej wojny. Może warto włączyć się w zaprowadzenie pokoju. Tylko musimy działać stanowczo i patrzeć na swoją stronę. I cóż zrobić? Ukraina musi zaakceptować te warunki. Ja tutaj jeszcze wrócę do listu, który wysłał Zełenski do Trumpa, gdzie powiedział, że jest w stanie przyjąć te warunki, które zaproponował Donald Trump. Także jedyne, co wywalczył Zełenski, to to, że musi teraz, nie ma wyjścia, podpisać umowę ze Stanami Zjednoczonymi tak, jak sobie to one zażyczą. Już tutaj nie ma możliwości negocjacji, czyli co mu zostanie podane, to on to podpisze, nie ma wyjścia. Pokazało to, że Stany Zjednoczone to silny, silny negocjator, silny gracz, moim zdaniem najsilniejszy na świecie. I trzeba się go bać i trzeba się z nim liczyć. Ta administracja pokazuje to, że z nimi nie ma rozmowy. Z nimi się po prostu wchodzi i podpisuje. I taki twardy zawodnik jak Zełenski się o tym przekonał. Mam nadzieję, że Polska wyciągnie wnioski z tej sytuacji, będzie chciała się zaangażować tutaj w pokój po naszej stronie Europy i będzie takim czynnym graczem na tej mapie europejskiej, ponieważ jesteśmy dużym krajem, graniczymy z Ukrainą, mamy bardzo długą historię Rosji dotyczącą Ukrainy i możemy dla siebie bardzo dużo wywalczyć. Zwłaszcza zważywszy na to, że USA to nasz sojusznik i ani Polska, ani USA nie boją się o tym mówić głośno.
Jesteśmy na YouTubie, Facebooku i TikToku, więc subskrybujcie, obserwujcie i bądźcie na bieżąco.